Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie i bardzo finansowo. Hydraulik Finansowy, kolejne informacje, czyli 600 sekund o finansach. Dzisiaj będziemy mówili o tym, jak wykorzystywać różnego rodzaju możliwości, które daje nam państwo, ponieważ okazuje się, że jeżeli je wykorzystamy, to mamy lepsze efekty finansowe, a warto przecież o to zadbać. Czyli dowiesz się, krótko mówiąc, co możesz zrobić, żeby lepiej zarządzać pieniędzmi z wykorzystaniem tego, co daje Ci państwo. Dzisiaj jest również gość specjalny, którego zapowiadałem, a gościem specjalnym będzie prowadząca ze mną naszą serię w telewizji TVT Rybnik Hydraulik Finansowy Marianna Garus, doradca finansowy. Puszczam czołówkę programu telewizyjnego i za chwilę nasz gość specjalny.
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję Andrzejowi za zapowiedź i dzisiaj chciałam Was zachęcić i porozmawiać na temat odkładania i budowania swojej przyszłości finansowej. Tak jak Andrzej powiedział, razem współtworzymy program w telewizji o hydrauliku finansowym, program poświęcony zarządzaniu finansami i ważną rzecz, na którą zwracamy uwagę podczas tego programu, to jest to, aby we właściwy sposób dzielić własnymi finansami. Uważamy, Andrzej jest autorem takiej teorii, że prawidłowo podzielone przepływy są gwarantem bezpieczeństwa finansowego każdej rodziny, każdego budżetu domowego. Pokażę Wam tutaj taką krótką planszę, która przedstawia, w jaki sposób powinniśmy mówić o planowaniu w kategorii inwestowania, jakie mamy cele do zrealizowania. Mówimy o celach długo, średnio i krótkoterminowych, ale pojawiają nam się tutaj dwa takie elementy, na które chciałam w sposób szczególny zwrócić. To są takie produkty jak IKE i IKZE. Specjalnie zostały tutaj w tej kategorii inwestowanie umieszczone, ponieważ są to stworzone przez państwo takie sytuacje, które umożliwiają nam budowanie zaplecza finansowego i wraz z budowaniem tego zaplecza finansowego, odkładaniem pieniędzy mamy ulgi podatkowe. W dzisiejszym programie chciałabym, żebyśmy się skoncentrowali na IKE. IKE, krótko mówiąc, to jest indywidualne konto emerytalne. Te dwa produkty są w nazwie bardzo takie zbliżone i łatwo jest pomylić i nie zrozumieć do końca, na czym polegają te ulgi podatkowe, ale IKE, ulga podatkowa, która jest zaszyta, polega na tym, że nie płacimy, jeżeli spełnimy Warunki, które zostały dokładnie określone w ustawie, to nie płacimy podatku od zysków kapitałowych, jeżeli utrzymamy te pieniądze i będziemy chcieli z nich skorzystać w czasie emerytury. Czyli jest tutaj taki zaszyty ten warunek, że ulgę podatkową mamy odroczoną w czasie. W tej chwili wpłacamy, jeżeli ktoś korzysta z takiego produktu, to wpłaca te pieniądze na swoje konto zgodnie z tym, jak to ustawa przewiduje i zgodnie z takim limitem, jak ustawa przewiduje. Te limity każdego roku są dokładnie określane. W tym roku to jest 17 766 zł, tyle można płacić i z reguły wprowadzamy te pieniądze do jakiegoś produktu finansowego, który ma w swojej nazwie IKE i różne instytucje finansowe w różny sposób tymi pieniędzmi zarządzają. Ja bym chciała zwrócić uwagę, że przy doborze tego produktu należałoby wybrać taką instytucję finansową, która nie generuje nam zbędnych kosztów. Ponieważ te rachunki typu IKE potrafią być prowadzone przez towarzystwa ubezpieczeniowe i wtedy z reguły jest do tego produktu doszyta jakaś polisa ubezpieczeniowa, która po prostu generuje koszty. Trzeba się zastanowić, jeżeli ktoś decyduje się na takie oszczędzanie w ramach takiego towarzystwa ubezpieczeniowego, czy to ubezpieczenie, które jest oferowane w ramach tego produktu IKE, jest mu potrzebne w takiej postaci. Być może na jego potrzeby jest niewystarczające i dobrze byłoby mieć inną polisę ubezpieczeniową, która by gwarantowała, która by zabezpieczała potrzeby czy ryzyka, na których zależy tej osobie. Natomiast należałoby taka osoba powinna poszukać takiego IKE, która nie będzie miała zaszytej polisy, po to, aby nie generować zbędnych kosztów i tą metodą nie uszczuplać własnych oszczędności. Takie produkty na rynku są dostępne, czyli można mieć takie IKE, które nie będzie związane na sztywno z jakąś polisą, można mieć takie IKE, które będzie stricte produktem oszczędnościowym. W IKE należy pamiętać o jednej rzeczy, że co prawda ulga podatkowa jest odroczona i korzystamy z niej dopiero w momencie, jak uzyskamy uprawnienia emerytalne, tak krótko mówiąc w telegraficznym skrócie, natomiast nie są to pieniądze, do których nie mamy możliwości sięgnąć wcześniej. Oczywiście możemy do tych pieniędzy sięgnąć, tylko że jeżeli dokonujemy wcześniej jakiegoś umorzenia i jakiejś wypłaty, to te zyski kapitałowe, które zostały w ramach IKE wypracowane, będą opodatkowane. I można sobie to IKE traktować jako taki doraźny bufor bezpieczeństwa w sytuacjach trudnych. Można do tych pieniędzy sięgnąć, wypłacić potrzebną ilość pieniędzy, bo w IKE nie ma takiego obowiązku, że trzeba za każdym razem cały produkt zamykać, żeby te pieniądze w jakiś sposób spożytkować. Można częściowo wypłacić, ale wtedy IKE możemy potraktować jak quasi-lokatę, czyli ten zysk kapitałowy, który został wypracowany, trzeba odprowadzić podatek Belki i z tych zasobów, które żeśmy sobie odłożyli, możemy skorzystać. A resztę pieniędzy, o ile nam jeszcze jakieś zostały, mogą dalej pracować i jeżeli utrzymamy je do tego wieku emerytalnego, to dopiero w takim momencie będziemy z tych ulg podatkowych korzystać. Czyli to są takie najważniejsze rzeczy, które na temat IKE należy wiedzieć. To jest to, że ulga podatkowa jest odroczona w czasie, czyli jeżeli spełnimy warunki przewidziane w ustawie, to będziemy mogli wypłacić te pieniądze i nie będziemy musieli wypłacać tego podatku od zysków kapitałowych. Możemy wcześniej, przed uzyskaniem obowiązków, przed uzyskaniem uprawnień emerytalnych skorzystać, ale wtedy traktujemy IKE jak quasi-lokatę, czyli jeżeli nasze IKE przyniosło zyski kapitałowe, musimy zapłacić podatek Belki i możemy dokonywać częściowych wypłat. Nie ma obowiązku likwidacji całego produktu. Decydując się na oszczędzanie w ramach IKE, należy pamiętać, aby dobrać taki produkt, żeby on miał jak najmniejsze opłaty zaszyte wewnątrz tego produktu. Ja tutaj dużą taką uwagę poświęciłam ubezpieczeniom, bo najczęściej tego typu produkty są prowadzone przez towarzystwa ubezpieczeniowe i należy dokładnie przeanalizować, jakiego typu ubezpieczenie, o ile takie jest, jest do tego produktu zaszyte. Być może okaże się, że to ubezpieczenie, które tam jest, ono jest niewystarczające i zupełnie niepotrzebne dla nich, dlatego są takie produkty, które takich dodatkowych kosztów nie generują. I jeżeli ktoś jest zainteresowany, jakim produktem można się tutaj podeprzeć, budując swoją niezależność finansową, zachęcam do kontaktu z moją osobą. W dole są linki potrzebne, można się zapisać na konsultację, mogę szczegółowych informacji udzielić na temat IKE osobom zainteresowanym. Jest dostęp do informacji na temat tego, w jaki sposób prawidłowo budować swój i planować swoje wydatki miesięczne, aby na wszystko starczało i aby starczało na to, abyśmy mogli oszczędzać na emeryturę. Jak także zachęcam do lektury naszego e-booka Hydraulik Finansowy. Link jest także pod naszym filmem. Zachęcam do kontaktu. A teraz czołówka naszego programu.
Bardzo dziękuję Mariannie, dziękuję Wam za oglądanie i informacja jeszcze taka, która warta jest uwzględnienia. Te korzyści podatkowe powodują, że stopa wzrostu, czy też ta zwrotu, którą mamy od razu a priori, jest o jakieś 20% wyższa. Z czego to wynika? <clears throat> Właściwie to ja nie wiem, jakie są w tej chwili podatki, czy się płaci 12%, czy 17%, czy 19%, bo nasz system dzięki nowemu Polskiemu Ładowi jest teraz bardzo prosty i przejrzysty, ale przy 19% stopie opodatkowania, to żeby mieć 1000 zł netto, trzeba zarobić 1234 zł, a żeby mieć przy tym 12% poziomie, to trzeba mieć około 1136 zł, więc to oznacza, że jeżeli 1000 ma ci wygenerować 136 zł, to musisz mieć przynajmniej 13,6 stopy zwrotu, a jeżeli masz wygenerować 1234 zł, to musisz mieć 23% stopy zwrotu. I ten element jest od razu dzięki tym korzyściom podatkowym zaszyty, czyli jak widzimy, stopa zwrotu przy tak śmiesznym produkcie jak IKE może być od razu lepsza i większa. Warto o tym pomyśleć. Dzięki Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć, do następnego.